Kurwa, pytanie na start. Jak zrobić grę i wejść z nią w najściślejszą topkę na Steamie od wielu, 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 wielu lat i pobić wszystkie rekordy? Tutaj wstaw mema z takim zamyślonym Nintendo albo z zamyślonymi autorami Pokemonów. No cóż, powiedzieć można jedno. Weź popularną markę, dodaj do niej to, czego ludzie zawsze chcieli i nie dostawali, a potem weź to wydaj. I autorzy gry Palworld chyba stwierdzili, że trzeba zrobić swoje Pokemony, skoro zwyczajne Pokemony są już tak cholernie nudne i powtarzalne. I dali im karabiny i kilofy i dynamiczną rozpierduchę i otwarty świat. I to podbiło rynek growy. Jeżeli gracze będą chcieli, by z kranów płynął Johnny Walker, to będzie płynął Johnny Walker. Daj im to, czego chcą. Po prostu zrób to coś, co zawsze chcieli zagrać. No ja szczerze mówiąc na przykład zawsze chciałem zagrać w sandboxowego Battlefielda, w którym mogę sobie budować, rozwalać wszystko, ale z normalną, ładną grafiką. Gracze już nie chcą gierek, gdzie zbierasz stworki, się nimi bijesz, patrz porażka gry Temtem albo innych podobnych. Zamiast tego zrób obóz koncentracyjny dla potworków, jakie będą harować dzień i noc pod batogiem, na farmach, nad craftingiem, nad tworzeniem broni i wyposażenia, po to byś mógł pokonywać więcej silnych stworków i je też zgarniać do swojej zagrody, która tylko złudzeniem przypomina miejsce szczęścia i radości, a w rzeczywistości jest obozem koncentracyjnym. Spróbowałem to odpalić. Zerwałem nockę i co widać po worach pod oczami, od razu oświadczam też, że nie jestem ofiarą przemocy domowej z racji grania w gry po nocach. Mam nadzieję. Mimo że gra jest w Game Passie, a co często bywa po premierze i masowym wykopywaniu tego dostępu bywa, że te gry z Game Passa szybko zdychają od razu po wyjściu z Game Passa, to jednak Palworld kupują miliony graczy na Steamie i to nie jakoś przerażająco drogo w stosunku do tego, co gra oferuje i jak przeciętnie ludzie dużo czasu w niej spędzają. Od razu muszę powiedzieć, że wersja z Game Passa to wylew, mimo że no <laughs> ma się ponoć to trochę zmienić, mają być tam jakieś aktualizacje. Pobieramy sobie te kilkanaście giga gry tylko po to, żeby pobrać kolejne trzy giga patcha w momencie pobrania gry. Do tego podobno wersja ta była nieco opóźniona względem Steamowej, a także crossplay ze Steamem nie działał poprawnie, niby kiedyś ma. Podkreślam, że to na premierę. Do tego jak graliście na Game Passie, to D L S S był wyłączony, ale na Steamie już był włączony i możliwy do użycia. Brawo. Pomijając fakt, że patche na Game Passie pobierają się też z prędkością alfabetu Morsa. Ale tak, w to cudo grać możemy w kooperacji i chyba wydaje mi się, że w tym wypadku lepiej to kupić na Steamie. Ja zagrałem sobie sam, bo nie lubię, jak ktoś mi wchodzi w paradę i dyktuje, jak mój obóz dla uroczych, sweetaśnych stworków ma wyglądać. Ma być po mojemu. Zadanie pierwsze. Postawić sobie stolik do craftingu, no i znaleźć albo zrobić pierwszego poke...
<clears throat> Przepraszam, to nie ta gra, by nie było, że plagiat, ale też pogadamy o tym troszeczkę później. Musimy zrobić albo znaleźć kulkę do łapania stworków, aka pali, bo tak się tu nazywają. Zgodnie z wiadomą mechaniką, im mocniej pobity taki stworek, tym lepsza i oczywiście lepsza kulka, tym łatwiej go złapać. Również w Palworld jest jednak to, że gdy postawimy ołtarz tych palów, bo tak tu się nazywają te nasze stworki, możemy sprawić, że będą tyrać do nieskończoności w naszym obozie. Tak, będą na przykład wydobywać surowce, będą przetwarzać różne rzeczy, będą produkować, czy na przykład dbać o żywność. Stworki mają swoje możliwości bazowane na rangach, na przykład ognisty lisek będzie mógł ziać ogniem w stronę ogniska, pieca, albo też będzie mógł oświetlać tam życie w nocy, na przykład jak nie zabraliśmy pochodni, bo noc tutaj w Palworld jest kurde nocą. Z jednej strony bardzo fajnie widać wszystkie detale w tle, że tam jest coś do znalezienia, jakaś magiczna moc się świeci albo coś tam chodzi, ale z drugiej strony naprawdę ciemno jest jak cholera. I każdy z tych stworków jest mniej więcej unikalny swoimi statystykami, a może też mieć tutaj różne perki. Znalazłem też takiego brzydala, który był pacyfistą trzeciego poziomu. Aż mi się przypomniała gadka z Flynnem z Bad Company dwa. Kto pamięta, ten pamięta. Tak czy strak, budujemy sobie swoją osadę, aka wioskę i tutaj pewnie wielu z was powie, że e, mogę nie mieć racji, ale jednak teren przy waypoincie, nie tym pierwszym, a tym drugim, to najlepsze wyjście, bo później latanie z chaty do waypointu to dramat. Ja tu zrobiłem sobie taki myk, że po prostu przechodziłem sobie z waypointa do innego waypointa, przy którym od razu były surowce, na przykład do wydobywania, no i mogłem sobie wracać z powrotem do chaty. Również tworząc save'a, a także go wczytując, możemy go modyfikować, czy ma być łatwiej, czy trudniej i można tak to podkręcić, że na przykład zgon będzie bardzo bolesny, jak w rogalu, a może być też tak, że zgon to po prostu teleport do chaty i nic na tym nie tracimy, chociaż co absurdalne, po śmierci możemy wybrać dowolny punkt na mapie na innych regionach, na innych wyspach, co czasami może być też fajnym sposobem transportu, no przynajmniej tak było po premierze. I co ciekawe, Palworld to też w części można powiedzieć, że survival, coś jak w stylu Pokemony zmieszane trochę z Arkiem. Tak, musimy tutaj żreć, musimy się ogrzać, musimy mieć odpowiednie wyposażenie na odpowiedni region świata i gra w dość dobry sposób przez większość kontentu daje nam sugestie, co powinniśmy osiągnąć, jakie budynki postawić, żeby coś awansować dalej. Możemy też rozwijać swoją postać o statystyki lub składać, no takie zielone jakby klamoty różnego innego koloru też, no na takim można powiedzieć, że ołtarzu, by móc ulepszać siebie i też swoje pale, które też możemy uczyć różnych dodatkowych umiejętności. Powiem szczerze, że od dawna nie zrobiłem tak pozytywnego W T F-a, gdy mogłem złapać stworka pod pachę i używać go jak miotacza ognia, albo innego, na przykład używać jak granatnika. Tak, są też moby, jakimi możemy jeździć lub opracować sobie do nich specjalne siodła, czy też nawet latać na nich. Żygałem śmiechem, gdy udałem się do wioski i postanowiłem upolować sobie w kulkę do łapania N P C-a. Nie pala, tylko N P C-a. I tak da się. <laughs> Możemy mieć tutaj ludzkich niewolników, z którymi co ciekawe można pohandlować. No ma to sens, bo niektóre branże wykonywane są wyłącznie przez istoty mające, można powiedzieć, że zręczne palce. Nasze pale muszą też odpoczywać, w nocy sobie gdzieś tam pospać, jeść, czasami się wykąpać, na przykład wskoczyć sobie do takiej jakby sauny, coś takiego, do jacuzzi, bo mają licznik stresu. Możemy też wrzucić je do przechowalni, by sobie odpoczęły, czy też się odrodziły po jakimś czasie, jeżeli na przykład zginęły nam w walce. Co jest więc celem gry w tym całym majestacie? No, można powiedzieć, że, że tak, że to be the very best as no one ever was. E, nie, czekaj, to nie ta gra znowu. Ale też o to właśnie chodzi. P- Palworld ma ogromny, ale niestety masakrycznie nudny i pusty świat. Mamy dungeony, które na końcu mają też bossa i nagrodę, no i można sobie złapać tego bossa w kulkę bez problemu, ale niestety niemal wszystkie te lochy, które znajdujemy w grze, są identyczne, nie mają też wewnętrznej mapy i są bardzo jednakowe w środku, przez co zgubić się jest naprawdę tam bardzo łatwo. Ubić bossy można, zarówno takie, jakie mają fabularne scenki za sobą, jak i te, które po prostu chodzą sobie po świecie i są zaznaczane, kiedy podejdziemy do ich leża. Niestety te leża nie są tak bardzo satysfakcjonujące i fajnie wyglądające, jakby mogły być. To jest po prostu płaski teren z bossem po środku. Z nich też dostaniemy istotne surowce do stawiania ciekawszych obiektów, ale co mnie, no powiedzmy, troszeczkę nie zadowoliło, to to, że te bossy odnawiają się niesamowicie wolno, no ale to ponoć gdzieś tam w ustawieniach save'a chyba można sobie przestawić. Crafting też, ale no właśnie. Pale nam pomagają w tym craftingu, który jest bardzo wolny. Czasami musimy minutę siedzieć, żeby coś zbudować, ale nagle podlatuje nam dziesięciu towarzyszy, którzy klepu, klepu, klepu zmniejszają ten czas tworzenia z jednej tam czy półtorej minuty na przykład do dwudziestu sekund. Wciąż czekam, aż ktoś zrobi hack and slasha zmieszanego z city builderem, gdzie w mrocznym świecie rozbudowujemy swoje wioski, osady, obozy, miasto i mamy na przykład właśnie różnego rodzaju ludzi, najemników, których możemy przyjmować do tych wiosek i tak dalej. No ale to jest inna sprawa. Dajcie mi w końcu też na przykład Battlefielda kasowego, ale z sandboxem, możliwością przerabiania mapy, budowaniem, coś takiego jak Foxhole, ale jednak w stylu Battlefielda z ładną mapą. Ja bym w takie gry grał i Palworld właśnie bierze te Pokemony, system taki pokemonowy, całkowicie to przerabia. Ale wracając, pale możemy mieć zarówno w osadzie, jak i pracy, jak i w magazynie oraz jakby na naszym pasku, rzucając je do walki lub używając ich umiejętności. Tu na przykład echo sondy jednego ze stworków, który robi wtedy taki pik, pik, pik wokół siebie i pokazuje nam różne rzeczy. Nie budujcie też bazy, czy tam osady z masą budynków, w jakich pale po prostu mają coś robić. Na przykład w budynku z przetapialnią w środku, żeby tam była przetapialnia. Nie róbcie tego, bo na razie pale nie potrafią za bardzo wchodzić do budynków, ni czegokolwiek tam robić. Jednak wciąż oglądanie i rozwijanie tego, jak to Działa! Gdy jeden mob sadzi sobie żarcie, drugi je podlewa, trzeci to zbiera, odnosi do skrzyni. Bardzo fajna sprawa. Grze przydałoby się też trochę quality of life, gdy nie możemy zwiększyć na przykład ilości kraftowanych surowców w stoliku, musimy to anulować i dopiero ustawić więcej. Ale to detale, eksploracja, budowanie, powolne dobieranie tych pali, poznawanie nowych, by nasza osada działała jak, no, całe miasto zautoma- zautomatyzowane jest niezwykle, niezwykle, niezwykle przyjemne. Była też mała drama, jeżeli chodzi o perfidne wzorowanie się tutaj na Pokemonach tej gry. Poświęćmy tego, te, te, temu tematowi trochę czasu. Nie stoję tu po żadnej ze stron, ani nie chcę wytrzepać piany, bo to takie modne. Jest na to cały wątek, jaki warto sobie tutaj rozpracować. Za takie poszukiwania w grach odpowiadają najczęściej użytkownicy, jakim, jak sami mówią, bardzo się w życiu nudzi i też znalazł się na przykład jeden taki, który spędził masę czasu na porównywaniu stworów w Palworld do stworów w Poksach i gość nie jest bez racji. Tutaj chciałbym, by mój stosunek do tego tematu, odnośnie tego niby plagiatowania w Palworld był odpowiednio zrozumiany. Nie stoję po jednej ani drugiej stronie, po prostu mówię to, co jest mówione, co można znaleźć w sieci, co zostaje odkrywane, czy też jak to jest odbierane. Warto przyjrzeć się obu stronom, zarówno tej, jaka mówi, że Palworld nie jest plagiatem, jak i tej, która mówi, że jest, mając swoje argumenty, bo w przypadku takich niby dram jest jeden problem. Ludzie w ogromnej większości zawsze stać będą po stronie popularniejszego, pozytywnie ocenianego i nawet jeżeli można część racji dać krytykom Palworld, tym negatywnym, to i tak ludzie będą wzruszać ramionami, bo im się po prostu dobrze gra, więc o co ci chodzi? Nieważne jak masz dobry argument, ludzie najpopularniejsi, czy popularniejsi po prostu od siebie, czy mający za sobą dobrze bawiących się fanów, będą mieli tę pseudorację, prawda? Tu w tym konflikcie jest trochę podobnie, że ludzie, którzy krytykują Palworld za wzorowanie się, są atakowani po prostu przez fanów tej gry, mimo że krytycy mają tutaj trochę racji. Z jednej strony nie można mówić, że stworek, który zieje ogniem, jest liskiem, automatycznie jest kopią, bo to absurd. Tak samo nie można wrzeszczeć, że coś jest kopią, bo rzuca się kulkami w stronę stworków i się je zbiera. Ja mogę rzucić kulką w stronę was i żądać subskrypcji na YouTubie, tak? Więc nie ma czegoś takiego. No nie da się tego mieć jako dla, dla siebie samego. Bądźmy poważni. Z drugiej jednak strony, niektórzy użytkownicy spędzili kolosalną ilość czasu faktycznie udowadniając, że niektóre stworki z Palworld to miks dwóch z Pokemonów. Na przykład jedna część z jednego, druga część z drugiego. Z jednej strony autorzy Poksów i właściciele marki sami sobie z bazuki strzelili w stopę, nie rozwijając uniwersum w ciekawy sposób, taki jaki, no, zrobiło to Palworld, prawda? No, jak ktoś się śmieje z autorów Pokemonów, że tak się dali wyrolować, a mogli zacząć myśleć i zrobić taką właśnie grę, to prawda. Z drugiej strony nie jestem zaskoczony, że autorzy Poksów ostro zareagowali na moda przenoszącego Pokemony do Palworld właśnie. I nie dziwię się, że stoją w obronie swojego. Trzeba być trochę też idiotą, by wrzucać jakiś, jakąś treść chronioną prawem autorskim do gry za pomocą moda, Tym bardziej w identycznych założeniach growych gatunku, a potem się oburzać, bo takie oburzenie poszło do autora tego moda, że bezczelność Nintendo mu tego moda kazała zdjąć. Autor tej paczki znany jest z umieszczania w innych grach różnych postaci z innych uniwersów, na przykład przeróbki Resident Evil z postaciami z bajek i z kreskówek i to się stało bardzo popularne, ale nie tym razem, tym razem no musiał to wycofać. Niektórzy byli pracownicy Pokémon Company trochę też nie szczędzą słów i nazywają grę po prostu jasną kopią. Problem w tym temacie jest jeszcze inny i tutaj w mojej ocenie dość trafne. Studio Pocket Pair, jakie stoi za Palworld, zajmowało się też narzędziami do sztucznej inteligencji, generacją obrazów i nawet główny pracownik tej firmy chwalił się tym, że robili takie narzędzia i takie grafiki, które miały na celu omijać filtry wychwytujące używanie obrazów chronionych prawem autorskim. Nie byłoby więc nic dziwnego w tym, gdyby, gdyby, podkreślam, gdyby tworzyli modele tutaj w tej grze takim właśnie sposobem, bo niektóre pale są makabrycznie podobne do swoich odpowiedników w poksach. Oczywiście nie da się zrobić czegoś um, totalnie unikalnego, no ale spójrzmy na przykład na ten przykład. Osób, które usiadły w ten temat i pokazują na przykład modele wyjęte z Palworld, gdzie usunięto tylko garstkę poli- poligonów, no i cyk, mamy model z, z poksów, jest dość zaskakująco dużo. Są też porównania modeli z innych źródeł, takie jak na przykład to. Ludzie tak mocno się wciągnęli w tę teorię, że to może być plagiat, że sprawdzają na przykład meszowanie, czy udowadniają to, że modele faktycznie mogły być przepuszczone przez jakąś formę sztucznej inteligencji, mającą odfiltrować podobieństwa, ale jednak nie udało się zatrzeć tego wszystkiego całkowicie. Galarian Meowth z Pokémon Sword and Shield oraz ten grubasek z Palworld to chyba właśnie koronny przykład. W tym temacie mam jednak jedno stanowisko. Nawet jeżeli robisz coś, jak to się mówi, shady, niezbyt fair, metodami podprogowymi, po chamsku, i tak ludzie będą cię bronić, jeżeli im się po prostu to bardzo podoba. Jak to wyjdzie z Palworld, czy może będą jakieś procesy sądowe, czy to się jakoś rozwinie, czy więcej będzie jakichś dowodów, czy jednak to tylko teoria spiskowa, to wszystko zobaczymy. Technicznie, no cóż, klasyczny wylew, ale kto by się spodziewał, G P U do czerwoności, C P U też dość mocno obciążone, a gra jakoś jakością mocno nie powala na kolana, bywa naprawdę bardzo ładna i klimatyczna, ale mam wrażenie, że czasami trochę przesadnie, czyli z kilkuset metrów widzimy naszą bazę. Okej, to jest spoko, ale widzimy tam też drepczące nasze pale, dokładnie te jakie mamy, oczywiście w bardzo niskiej jakości, ale jednak są to takie małe, przyjemne, ale i też bardzo obciążające detale. Ja grałem na wysokich w cztery K, czasami gierka dochodziła do stu klatek i naprawdę grało mi się bardzo przyjemnie, ale już detale widoczne daleko w tle potrafiły być czasami rozmazane przy poruszeniu myszą, czy też gra potrafiła mieć takie momenty, że chodzi w stu dwudziestu klatkach, ale już patrząc w innym kierunku działała w czterdziestu klatkach. To nie jest wina D L S S, bo go, no Nie włączyłem nawet, bo ta, ta wersja, którą miałem, D L S S-a nie miała. Technicznie problemem jest opóźnienie w wersji z Xbox Game Pass, brak D L S S-a właśnie w tej wersji na premierę oraz brak opcji crossplaya na premierę z innymi, czyli z Game Passa, na przykład ze Steamem. Technicznie źle działa też niestety kamera, czyli w walkach z bossami potrafi wchodzić w ścianę, zbyt nisko się położyć na ziemi, zawiesić na jakiejś kolumnie albo zbyt blisko postaci, co utrudnia na przykład walkę na dystans za pomocą broni maszynowej, łuku czy kuszy. Technicznie grę można też często zbagować. Jak dojeżdżamy pala, bez skojarzeń, to możemy nim na przykład spaść z kilometra, z ogromnej góry i nic nam się nie stanie, ale jak spadniemy sami, no to oczywiście się zabijemy. Finalnie wsiąkłem w ten tytuł na dobre kilkanaście godzin, zarywając nockę, ale powiem szczerze, że po tych kilkunastu godzinach, myślę, że piętnastu, szesnastu, trochę mi się już jednak, trochę mi starczy. Na jakiś czas na pewno będą tu osoby, jakie odnajdą tutaj sekrety, miksy stworków, no YouTube wysrywa się dosłownie tutorialami, poradniczkami, sekretami wszystkimi, bo tak, można to wszystko no po prostu rozsmarować masakrycznie, tak? Można na przykład rozmnażać płciowo też z jajeczek nasze pale, czyli z jednego, powiedzmy, z jednej płci plus druga płeć, tak? Czy też dawać im niezbyt naturalne dla siebie umiejętności, osiągając najróżniejsze cuda. Na pewno znajdą się tacy, co znajdą sekretne pale albo przedmioty. Ja jednak dochodząc do dwóch trzecich kontentu tej gry czułem się trochę za mocno przybity, że muszę grindować bossy oraz stawiać obiekty, stoliki, jakie na dobrą sprawę nie potrzebuję bardzo mocno używać, bo potrzebuję jednego konkretnego surowca w kilkuset sztukach, żeby progresować dalej. Ale jednak dalej, właśnie, kilkanaście godzin wciągnięty byłem jak w bagno i możliwe, że gdy pojawią się jakieś nowe patche, znów spędzę tutaj kolejne kilkanaście godzin, może kilkadziesiąt. Czasami miałem też wrażenie, że te memiczne nawiązania, na przykład do małpy z kałachem, nie są przypadkowe, bo tak, mamy tutaj taką małą zieloną uroczą małpkę, która może walić z kałacha. Wczesny dostęp oferuje ponad sto stworów jako bazowych wersji ich form, tak, i trzysta pięćdziesiąt przedmiotów ponad, również ponad siedemdziesiąt obiektów do postawienia, nawet więcej, więc całą dużą osadę też można sobie tutaj zbudować. Za taką cenę, jaką ustalono za ten tytuł, a nawet jak da się znaleźć za dziewięćdziesiąt złotych, to jest naprawdę bardzo dobrze. I ten ranking, jaki Palworld otrzymuje na Steamie około dziewięćdziesiąt dwa procent pozytywnych, to ranking bardzo w mojej ocenie trafny. To jedna z bardziej słusznych gierek w swojej cenie, jaką otrzymaliśmy w tym roku, ale nie jest pozbawiona wad. Priorytetem w patchach popremierowych jest pathfinding mobów, jaki na razie jest tragiczny, czyli moby czasami się wieszają dosłownie na wszystkim, ale także P V P, czy rajdy bossowe jako treść endgame'owa. W planach są też ulepszenia systemu budowania, na snapping tutaj po prostu leży i kwiczy, czyli przyczepianie się obiektów, dachów szczególnie, do poprawki bardzo szybko. Zasłużone te dziewięćdziesiąt dwa procent, zasłużony pozytyw, ale jednak hmm, Nie jest to krystaliczny sukces, w pełni zasłużony na pewno lajczek dla tej gry, no ale też szybko wypalający się, co nie znaczy, że zły, po prostu bardzo dobry w dawkowaniu po parę godzin dziennie, na przykład przez tydzień albo dwa, a i pierwsze odczucia z tej gry, takie totalne pierwsze dwie godziny są bardzo pozytywne, a to chyba najważniejsze. Na koniec klasyczne podziękowania tym, którzy sponsorują gierki najróżniejsze i ich prezentację płatną wspierającą subskrypcją. Wyszło teraz sporo gier, jakie chcę ogarnąć. New Cycle myślę, że przed weekendem, następnie Enshrouded. Sporo ciekawych, interesujących produkcji mamy też w styczniu, a ja muszę chyba odespać tę jedną nockę po Palworld. No jestem już starym graczem, który no niestety jak zarwie nockę, to potem ma bardzo zły dzień. A gierka jest naprawdę tęga, jeżeli chodzi o te pierwsze kilkanaście godzin naprawdę mocno wciągającej zabawy. No i cóż, tyle.